It's that war. War never changes.
Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Fallout cztery. Teraz pokażę wam pewne rzeczy, jeśli chodzi o rozwój. Przede wszystkim sprzątnijmy te rzeczy wszystkie, które są nam niepotrzebne. A wiecie co, jeszcze wcześniej porozmawiajmy.
Hey.
Sanctuary. I knew you'd join us here, kid. Your energy is tied to this place.
I used to live here. A long time ago.
Ah, but the distant past ain't so distant for you. I saw you leave that icebox. This whole world is like some bad dream you can't wake up from, isn't it? The sight can help you, kid. It always has answers. Just gotta bring me some jet so I can see what it wants to tell you.
I'll see if I can find some.
My hero.
Czy nie mamy już odlotu tak naprawdę?
Let's trade.
Nie mogę, nie mogę teraz jeszcze.
You find me some jet. Then I can use the sight to help you.
Dobra, nie to nie. Porozmawiajmy teraz z Prestonem.
Hey there.
Hey, good to see you again. I was hoping you'd show up. I should have listened to Mama Murphy all along. Pretty nice place she's found for us. I think we could settle down here.
Czemu stoisz?
Make it a place to call home. What do you think?
Yeah, I used to like living here. Before the war.
What do you mean, before what war? Are you saying...
I lived here over two hundred years ago. I was frozen or something for most of it. Just woke up a little while ago.
Damn, like one of those old pre-war ghouls. You say you were frozen. Anybody else make it out with you?
I don't want to talk about it.
No worries. We've all got our past to deal with. I don't need to know anything you don't want to tell me. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind, but I've got another favor to ask. I've had word from a settlement asking for help. They're still hoping there are Minutemen out there somewhere. The only chance to start rebuilding the Minutemen is to show people that they can count on us when they need us. Trouble is, I've got my hands full here. Do you think you could go help out the settlement?
What kind of help do they need?
Sounded like the usual, raiders. You'll have to get all the details when you talk to them.
I'd be glad to help.
That's fantastic. The Minutemen could use more people like you. By the way, if you want to help out around here at all, talk to Sturgis. I'm sure he'd be glad for all the help he can get.
Dokładnie. Plus on mówi, że ręce pełne roboty.
Another day in the Commonwealth.
Najśmieszniejsze jest to, że bez naszego udziału wioski, wszelkie po prostu settlementy, tak to nazwę z angielskiego, nie rozwijają się. Tylko wyłącznie my rozwijamy no całe, wszystkie wioski, wszystkie nasze bazy, takie nazwijmy. I to jest trochę denerwujące, czy tylko my musimy coś tu robić? Co prawda możemy obstawić kogoś przy jedzeniu, czy przy obronie i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak fajnie by było mieć pomoc innych ludzi, którzy tutaj mieszkają. Bo często ludzie przechodzą i mówią, eee, to dziura, ale przynajmniej mamy gdzie spać, nie? To, to zajmij się czymś, zrób coś, sprzątnij, no. Ja nie wiem. I to trochę boli, że niby życie, nie? Niby wszyscy sobie chodzą, żyją, postawmy ten stolik. Chodzą, żyją i tak dalej, i tak dalej. Ale roboty nie ma, wszyscy narzekają, nie ma pracy. Od razu widzimy, tutaj mamy wskaźnik, na, na górze wskaźniki zadowolenia. Zadowolenie jest małe, bo nie mamy na przykład łóżek. I postawmy jakieś fajne łóżka. Tu jedno. Drugie jest wciąż za mało. No nie, tu nie będziemy stawiać łóżek. Ale w innych domach postawimy. Na tym polega tak naprawdę to wszystko. Tu mogę, tu postawię płotek, ale to nie teraz. Jeszcze nie teraz, nie ma sensu. Postawmy to krzesło. Czemu by... Moment, jak tego wcześniej nie zauważyłem. Okej. Tutaj też postawmy łóżko fajne. Ilu nas jest tak naprawdę? Jeszcze jedno łóżko? Tutaj na przykład? Wystarczy. Dobra. Jak tam się ma nasza, jakiekolwiek nasze wyposażenie, dobra. Pierwszy krok. Mieszkańcy proszą pomoc różne. Porozmawiać z... Już rozmawiałem, a przynieść odlot, dobra. Ojej, to jest dziwne, no. O, no. No, zajmiemy się w tym odcinku wioską, wiecie? Żeby nie było... Znaczy nie zdążę pomóc mieszkańcom innego, innej osie-, <laughs> innego osiedla, tak to nazwijmy, bo za długo by to trwało. To w następnym odcinku, nie?
You willing to do some work?
What kind of help do you need?
Well, for starters, we could use some real beds. We've been sleeping on the ground for too long.
Why do you need my help to build beds?
Look, we got a lot on our plate, and we've been on the run for weeks.
Mm.
We need food, water, shelter, you name it. Well, you asked how you could help. I told you. Did you mean it or not?
I'd be glad to help.
Okay, good deal. Just make sure we can sleep with a roof over our heads. Some of these old houses still look solid enough to do the trick. There's a workbench over there you can use. Give me a holler if you need anything.
Przecież zbudowałem łóżka. Dokładnie. <laughs> um, I właśnie to mnie denerwuje. Skontrolowany poziom, to tutaj przypomniałem. Wędrowiec. Nie, komputer chyba, chyba wezmę, wiecie. Chociaż tutaj dostajemy... A nie, to udźwig rośnie, nie. I to zmniejszone nasze obrażenia. Dobra, komputer. Średni poziom. Okej. Spokojnie, zaraz pewnie dostaniemy następny, więc wezmę jakiś pistolet.
Sturgis.
I like it. Having a place to sleep will improve everyone's spirits. What we need now is a reliable source of clean water.
I'm not sure what you mean.
Like a well. Then we don't have to keep drinking the river water. That stuff's not good for you. <laughs>
To jest bardzo proste. Otwieramy nasz przybornik, tak to nazwijmy. Zasoby, woda i te malutkie pompy. Na razie te wielkie... Nie, mogę zbudować. W sumie mogę zbudować. Tylko czy wa- nie, nie warto. Zobaczcie, jak mam mało... Mało rzeczy. Znaczy mało rzeczy, no mało tych. Nie wiem, na chodniku nie chcę robić, ale chyba będę musiał. Tak o tutaj. Może. Czemu nie mogę? Ej, czemu nie mogę tylko tutaj? O. No niech będzie tutaj jeden. Jeszcze za mało. Mało komponentów mamy na razie na cokolwiek. No i powiedzmy, że tutaj... Okej, woda zgadza się, nie chciałem <laughs> wyłączać. Chciałem cofnąć i to rozebrać. Ten samochód też rozbierzemy. Szafkę również. Warto teraz wszystko pospa- posprawdzać. I, i nie wziąłem, przypomniałem się, że nie wziąłem... Yy, nie wziąłem Gromaka komiks ze swojego domu. To był nasz dom, nie? Tak, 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 tak.
Hell yeah.
Grognak, przepraszam. Obrażenie krytyczne zadawane, zadawane w walce wręcz. Super. Globus jest bardzo wa- do, ważny. Znaczy ma dobre komponenty. Do złotej rączki weźmiemy. Odłożymy do warsztatu. Zaraz.
Nie, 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 nie. Chciałem postawić. O, super. Miedź, miedź się przyda. Dobra, postawiliśmy wodę, wracamy. Zdać relację. Jeszcze klucz, który... A, weźmiemy. Pudełko po cygarach, klucz. Od razu włożymy to.
I feel
Warto na bieżąco zwracać wszystkie te rzeczy. Gruczoły zosta- jeden zostawię, to jeden wrzucę. Kwas, klucz, paliwo, to daje olej, fajnie, stal. I pudełko, drewno, no spoko.
better already, knowing we have a reliable supply of clean water. I hope you don't mind me asking for some more help, but our food supplies are running low.
Ej, co jest?
If we're gonna settle here, we'll need to get some crops established.
I'll start planting right away.
Good deal.
Okej. Swoją drogą nie zauważyłem, to jest oliwiarka, maszyna i improwizowana bateria, które też... i taśma, które to też bardzo ważne. Srebrny zegarek, taśma... No to też wszystko. To wszystko możemy tutaj po prostu przerzucić i będzie wykorzystywane. O, widzicie, bo... A, już myślałem, że błąd, tylko, tylko ładowało dłużej. Śmieci, okej. Bateria, maszyna do pisania, pusta oliwiarka, która nie była do końca pusta. Zegarek, taśma klejąca i zapalniczka. Super. Tylko że tam nam nie pomoże w budowaniu, w robieniu żywności, ponieważ żywności mamy prawie że nic. Z tego, co mi się wydaje, jeśli w ogóle cokolwiek mam. Nic, nic nie zabraliśmy. Więc wydaje mi się, że będziemy i tak musieli... A nie, tutaj są rzeczy, patrzcie. Okej.
Seems to be growing well.
Melon, melon. I tu coś jeszcze jest. Okej. Czyli coś tam postawimy, tutaj położymy. Plus warto też stawiać te... Nie, nie mogę to podłączyć, naprawdę? Powiedzmy. O, jest, no. To jest właśnie też problem. To jest taki strasznie jakby... Wygląda... <laughs> Wydaje się to, jakby to było dodane w ostatnim momencie możliwym. O rany, no. Stój tu. Czy do tego mogę przystosować? Okej, nie! Jest. To jest też, to jest ten problem. Okej, niech tak będzie. Niech tak będzie. Dobra, to braliśmy. Zrobimy sobie małe pole. Potem ja to pewnie, pewnie będę usuwał, żeby zwiększyć poziom. Po... No chodź, chodź, chodź. Bliżej, będzie łatwiej ustawić. Nie, tu nie ustawimy. Chciałbym jak, jak najmniej miejsca zajmować jednak. O, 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 coś tu miałem. Okej, niech będzie tak.
Następne. To ustawimy tutaj obok, o. Tylko nadal jedzenie jest za mało. Możemy to zrobić inaczej. Czy jest tu ktoś jeszcze? Jakiegoś pana potrzebujemy, który nam będzie... O, drzewo jeszcze, drewno jeszcze super. Drewno nam się bardzo przyda przy budowaniu płotu, ale to nie tym razem, następnym razem. Ym, szukam... Nie ciebie, kurczę. Nie wiem, gdzie są ludzie, wiecie. Dobra. Wyłączmy na razie to, bo w, w tym trybie nie możemy biegać. To już wróciłem. Musimy znaleźć jakiegoś tego kolesia jednego, który był strasznie przygnębiony. Preston nie jest przygnębiony, o ile mi się wydaje. <laughs> Tak czy inaczej. Czy mogę przypisać kod, Codswortha? Do czegokolwiek? No, nie chciałem tego. Mogę. O, mamuśka. Dobra. Przypiszemy cię do jedzenia. Mało tu można przypisywać ludzi tylko do jedzenia i tylko do obrony. Ale zawsze coś. Przypisaliśmy go. Okej. Tu jest furtka, więc nie bójcie się. Czy nie martwcie się. A, tego nie mogę postawić. Ciągle za mała produkcja żywności. I gdzie jest ten pan jeden? Kurde, nie mogę znaleźć. To wszystko sprzątniemy. Chyba to przeniosę do siebie bliżej, wiecie? Tak, to przeniosę do siebie bliżej. Do swojego, swojej głównej pracowni. Tu zresztą drogą jest chyba jeszcze jakaś pracownia chemiczna niedaleko, te, też ją tu przestawię. A, ona jest tutaj, nie, to jest płatnerska. No, to postawimy tutaj, niech sobie wisi w powietrzu. Jest ten koleś, jest! Patrzcie, no cud, palec Boży, no. Możemy z nim najpierw porozmawiać?
Excuse me.
Uh, Hey, do you have a moment? I wanted to thank you for helping us out in Concord. If only we'd run into you sooner.
What happened to you guys?
Long story short, we've been on the move since the attack on Quincy. There used to be more of us. My son, he's... he's gone.
I understand how you feel. I lost someone too.
But you and I, we're still here, right? We have to go on. For them.
Dokładnie. Dobra, no teraz cię przypiszę do żywności.
Szkoda, że w tym trybie nie możemy biegać. To jest dziwne. No poważnie. Możemy iść wolniej. Nawet stanąć. <laughs> Wydaje mi się, że wolniej idę, jak wciskam shift w tym trybie, ale nie, najwyraźniej się myliłem. Okej, przypisaliśmy produkcję... Ej, gdzie jest Codsworth? Przypis- przypisałem go do jedzenia. Ty mały. Wiecie, najwyraźniej będę musiał się albo tu jeszcze przebiec po różnych rzeczach, poszukać jedzenia. Guma, guma, guma. <laughs> To sobie wisi. Buda dla psa. Krzesełka, które i tak są nam tyle potrzebne, co nic, ale to tylko aspekty... No przyznajmy się, aspekty tylko kosmetyczne. Hmm, a chyba tu nic nie znajdę, chyba muszę ruszyć jednak dalej. Dobra, więc ruszymy tak jak nas prosił... Nie to, dane. A, pierwszy krok, tak. Mieszkańcy proszą o pomoc, porozmawiaj z miejscowymi. Dobra, i tam właśnie się udamy. Tylko nie wiem, po co mi latarka. Plus... O, nie, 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 nie tym, nie tym. Pistolecik, naturalnie. Plus, wiecie co, zdejmę tę bandanę, bo ona nam nic nie daje, nie wyglądamy w, zbyt spoko w niej. Tak, nic nam nie daje. Idziemy. Oj, nie mogę obracać, ja zapomniałem, że nie mogę obracać ekranem w tym momencie. A po drodze jeszcze możemy to zniszczyć. Tego drzewa dobrze nie można zniszczyć, tak bym nie chciał, to jest piękne. Dobra. I tak musimy przejść mostem. Na tyle właśnie Sanktuarium ma fajną pozycję, że jesteśmy otoczeni wodą. Spokojnie, tylko te bardziej zniszczone drzewa będę brał. I takie właśnie gąszcze. Ten samochód nawet jeszcze spoko wyglądał, ale tak czy inaczej nie możemy tu jeździć. To jest problem, brak po, y, szybkiej podróży. W Oblivionie była szybka podróż, a w Falloutie trzy nie było. Znaczy szybka podróż chodzi mi o tej, y, oczywiście o konno, jazdę konno. Tylko na czym mielibyśmy tutaj jeździć? Chociaż są tutaj mutarogacze, więc nie wiem, nie widzę jakiegoś większego problemu. Tą siedzibę, te, ten Red Rocket też możemy ulepszać. Możemy tutaj jakieś tworzyć rzeczy. Mógłbym tu postawić na przykład y, taki ten... Mm, radiostację, tak to nazwijmy, która by wzywała innych osadników, żeby tutaj przychodzili. Ale po co? Przecież zaraz mam obok sanktuarium i to jest ten problem. Za dużo osad. To jest właśnie ten problem. Za dużo osad. Okej, tu widzę jakąś skrzynkę. O, jest już kretoszczur. O tym mówię. VATS nam pomaga dostrzec coś. On ktoś tu sobie robił... O! Nabój. Kretoszczur tam idzie gdzieś tam. Kurczę. Z... O, jak ty szybko dopadłeś mnie!
Okej. Tam jest jeszcze jeden. Yeah. Mięso krotoszczura. Trzeba pamiętać brać. One tak się szybko dostają. I muszę też pamiętać o rośliny zbierać. Chociaż kwiaty chyba nam nic nie dają, cento kwiaty. Jeśli chodzi o ży... żywność, o żywotność <laughs> chciałem powiedzieć. Okej. Bandyta. A więc trzeba uważać. Kurde, ale zwaliłem, no. Jestem. Trafiłem go, ale... Cholera, pies do mnie idzie. Mam go. Okej, headshot. Jeszcze tu był jeden, czym się wydawało? A nie, okej, dobra. Rurka, dziękuję. Skóra... Mam już skórę motocyklową, nie? Tak, tak, to ino mogę wywalić. Coś jest. Czy daleko? Fajnie, że teraz na mapie pokazuje nam, czy daleko jest dane miejsce, daleko jest te, to miejsce. Ale i tak się udajemy w tym kierunku. Znaczy musimy, nie mamy wyboru. Szukając jeszcze jakiegoś pożywienia. Albo po prostu jak wrócimy, to jakieś pożywienie już i tak będzie gotowe. Więc po prostu je weźmiemy i je zasadzimy. Ale coś tu widzę chyba. Szlamosola. Nie wiem, co to jest. Mało tu się zbiera tych rzeczy specjalnie. Coś słyszałem, mi się wyda- albo mi się wydawało. Tam jest radiostacja. Swoją drogą. I od razu, wiecie co, to nie jest spoiler. Tam będziemy iść, żeby pozbyć się bandytów. To jest kamieniołom. Okej, mamy poziom następny. Kamieniołom. Dobra. A poziom, pff, co ja robię? Czemu zawsze, zawsze mam, to jest u mnie normalne, zawsze zapominam o poziomie. Mm-hmm. Pistolet na razie, skoro używam pistoletu i tak. Zdobędziemy taki fantastyczny pistolet, słuchajcie, będziemy tylko nim się posługiwać w, w pewnym momencie, serio. Ups.
Coś wybuchło? Czy coś do mnie wali z tych? Kurczę, się przestraszyłem. Już wolałem na ten ostatni punkt, skoro nie tracić yy, Watsa. Walka tam się toczy. Ale mówię, że będziemy i tak musieli tam pójść. A na razie wolałbym unikać większych zwad. Na razie pójdźmy dowiedzieć się, o co chodzi z tą pomocą. Widzę następnego psa. Dobra. U! To osadnicy, to osadnicy. Ale ledwo żyjesz. To, to już ci osadnicy, czyżby?
It's over.
Mam cię.
For now.
Got company!
<gasps> Osadnik zginął.
All right.
Mam go, fuf.
Still in one piece.
To wy wzywaliście pomocy? Nie, to nie wy.
Excuse me.
Got a dangerous look about you. Hope you ain't here for me.
Nie, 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 nie bój się. Drugi też zginął, koleś? Tam widzę jakąś skrzynkę, ale pewnie... Radix. Tak, biegając tracimy punkty akcji. Więc nie warto zawsze biegać. Znaleźliśmy, okej, skar skarpę, tak.
Hey.
What do you want? We don't need any more trouble around here.
Didn't you ask the Minutemen for help?
You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days, after Quincy. Bad business, that.
Is there something you need my help with?
Oh, yeah. I'm damn glad you're here. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks, stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up. We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like that.
Don't worry. I'll take care of those raiders for you.
Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better.
To tak już ty... Nie, burza po prostu. Po prostu pada, myślałem, że już... O, i stąd weźmiemy tego, żywność na posadzenie. Dokładnie.
Tak naprawdę at this point, czyli w tym momencie, to ja ich okradam, bo jakim prawem zabieram jedzenie? Tak, ale od razu przyznam fakty, dołączą się do nas, tak zdobywamy osady. Pomagając innym osadom, zdobywamy osady. Zaraz, zaraz, to tu są bandyci? A, bo to nie ci bandyci, co myślałem. Więc pójdziemy... Więc pójdziemy do radiostacji. Koniecznie, koniecznie. Najpierw pójdziemy tam. Ale wejdziemy tam dopiero potem, później, ponieważ odcinek będzie, będzie za długi, nie chcę, żeby był zbyt długi. Montuję go w dobrej jakości, czytałem wszystkie odcinki, więc... Tak, długo to zajmuje. Nie samo montowanie, wysyłanie jest mordęgą. Nawet pół dnia zajmuje jedn-, wysłanie jednego odcinka. W sześćdziesiąt klatek z tysiąc osiemset yy, rozdzielczość. Dobra, oczyścimy przedpole tutaj i skończymy. I zajmiemy się środkiem. Chyba że, poczekajcie. Nie, sorki, niestety. Prze-, przedpole czyścimy szybko i koniec, ponieważ już jest dwadzieścia pięć minut. Tam widzę draba jednego. I to jest kretoszczur z podczepioną bombą. Traf, proszę cię, traf. Uff. Super. Jeden jest na górze. Jeden jest na dole. Widzę cię. Schodzi tam w dół. Więc możemy przejść tędy. Okej. Skradanie się też będę ulepszał, jest to bardzo ważne. Czemu stracili ich z radaru? To jest dla mnie... Okej, schowam się tutaj.
Nothing there now.
Gdzie ty jesteś? Czy ja wiem, że ty jesteś na górze. Mucha? Tak, mięso we-, wezmę. A, oni walczyli z muchami mięsnymi. Wcześniej, jak widziałem wybuchy. Okej. Chyba bezpiecznie jesteśmy. Okej, okej. Okay. Nie. No dobra. Czy coś tu jest ciekawego? Okay. Amunicja, super. Na razie tak... Ta muzyka będzie występowała często. Niezależnie od tego, co będziemy odnajdywać, gdzie będziemy się znajdować, więc to jest takie coś dziwne. Ona ma budzić u nas takie napięcie. O, znalazłeś coś, a tego, a tak naprawdę nie.
Mm, to nic takiego. A, ja go zrobiłem przez to, przez, przez okienko. Nie zwróciłem uwagi. Nawet. Chyba że zginął inaczej. Rurka nie. Okej, partnerski. Weźmiemy odlot. Zapalniczkę wezmę na, dla oleju. Dobra, wcześniej nie wziąłem złotej zapalniczki, ale dobra. Tak czy inaczej, to teraz wezmę. Dobra. Mm, swoją drogą, ja tu wcześniej wchodziłem w, w zbroi wspomaganej. Niedaleko gdzieś tu jest zbroja wspomagana, tylko nie pamiętam gdzie. Za cholery nie wiem. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie. Dłużej, naprawdę te odcinki się robią długie, a, a mi to mija jakby było pięć minut, poważnie. Ale tak czy inaczej muszę skończyć nagrywać na ten moment. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się.